Cześć, cześć, Auryczny Tarot. Witam Was serdecznie w następnym tygodniu, w kolejnym tygodniu, tym razem od trzynastego do dziewiętnastego kwietnia. Zobaczmy, jakie przesłanie dla Was będzie na ten tydzień, dla wszystkich znaków zodiaku. Bardzo Wam dziękuję za życzenia świąteczne, za Wasz udział tutaj na kanale. Fajnie, że jesteście, fajnie, bardzo się cieszę. Również Wam przesyłam moc pozytywnych energii, wibracji. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Mam nadzieję, że dajecie radę i że odnajdujecie się w tej nowej dla nas wszystkich rzeczywistości. Pamiętajcie o tym, aby pomagać sobie nawzajem, jeżeli wymaga tego sytuacja. Dbajcie o siebie i bądźcie dzielni. Przesyłam Wam moc pozytywnych wibracji, ochronnej aury i dobrego przyszłego tygodnia. Mam nadzieję, że tak się on również będzie objawiał tutaj w kartach, że karty również będą chciały pokazać wyłącznie dobre perspektywy. Jeżeli nawet traficie na przesłanie, które jest dosyć trudne dla Was, które wymaga od Was jakiegoś, jakiejś uwagi, może przepracowania pewnych spraw, bierzcie tylko dobre rzeczy do siebie. Nie przywiązujcie się do tego, co złe, nawet jeżeli usłyszycie coś, co Wam się nie podoba. Zwróćcie uwagę na to, co potrzebne jest Wam, bo ten kanał właśnie, właśnie jest po to, żeby przekazywał Wam energię, aurę tych okoliczności, sytuacji, które wokół Was się dzieją, przestrzegając Was niejako przed czymś, co, co być może uchron- pomoże Wam uchronić się przed jakimiś sytuacjami, które niekoniecznie są po Waszej myśli. A więc nie bójcie się, tylko otwórzcie się na to, co warte usłyszenia i na to, co warte dostrojenia. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji i przechodzimy do czytań. I zobaczmy, co dla Was, drogie lwy, w tygodniu od trzynastego do dziewiętnastego kwietnia. Jakie wyzwanie, co będzie Wam przeszkadzać i rada na ten tydzień. trzynastego dziewiętnastego kwietnia. I lew. Lew. Wyzwanie dla lwów. trzynastego dziewiętnastego kwietnia. Na co powinnyście zwrócić uwagę, drogie lwy, w tym tygodniu? Co może stanowić przeszkodę? Lew. trzynastego dziewiętnastego kwietnia. Z czym możecie mieć trudność w tym tygodniu? Lew. Z czym możecie mieć trudność? I rada dla Was.
trzynastego dziewiętnastego kwietnia. Drogie lwy, ten tydzień w akcencie nowej drogi, bycia przewodnikiem lub szukania przewodnictwa. Również energia tego tygodnia, który może chcieć Was dokądś zaprowadzić. To, co jest wyzwaniem dla Was, to oczekiwanie w cierpliwości i bycie gotowym na to, co przyjdzie. Bycie gotowym również na to przewodnictwo, na zaufanie względem niego. W tym tygodniu, drogie lwy, będziecie może potrzebowały trochę więcej tej cierpliwości, bo taki czas, taka, taka aura, która pokazuje, że wszystko możesz osiągnąć, czego pragniesz. Pytanie jest, czy umiesz się temu poświęcić, pytanie jest, czy masz na to czas. Czy ten czas jest również słuszny do tego, żeby już działać. Ten tydzień chcę Ci powiedzieć, drogi lwie, abyś nie rzucał się tak bardzo w nieznane bez przygotowania, abyś przygotował się do tej drogi. Nie mówił nowością nie, ale żebyś również wyczekał tego odpowiedniego dla siebie momentu. Zatrzymał się chociaż na chwilę. Może Was gnać ten tydzień, może chcieć Was już pchać w to nowe, może chcieć Was testować, jeżeli chodzi o Waszą cierpliwość do wielu różnych spraw. Na to zwróćcie uwagę, drogie lwy, w tym tygodniu. To, co może chcieć Wam przeszkadzać, to poza pewną popędliwością, to pewne rozterki i nawet żal tego, co się pomniejsza, tego, co w jakimś stopniu nie buduje Waszej pewności siebie. Wyzwaniem, trudnością dla Was w tym tygodniu może być pewne oświecenie, pewna, pewien przebłysk w danych sytuacjach, co warte zrobienia, co warte kontynuacji. To pewna rozwaga w podejmowanych decyzjach, to pewna rozwaga również w podejmowanych słowach. Tu w tym tygodniu pewne zmartwienia mogą być dla Was przeszkodą, ich odzywanie się. A oświecenie przychodzi w momencie, kiedy poznasz swojego wroga, kiedy będziesz wiedział, będziesz świadomy tego, co stanowi wyzwanie. To bycie uważnym w tym tygodniu, bo ta uwaga, ta koncentracja może na tym, co ważne, co może Wam pomóc, a nie zaszkodzić, gdzieś tutaj może być zagrożona. To, co radzą Wam karty w tym tygodniu, to słuchanie, to pochylenie się nad tym, co warte uwagi, co konieczne. To rada, abyś w prywatności załatwiał pewne swoje sprawy, abyś pewnym rzeczom również próbował sprostać w sposób konspektowy. To pewna mądrość, taka, która pozwala Tobie być może być przewodnikiem dla innych, otworzyć ramiona dla tych, którzy potrzebują wysłuchania, potrzebują, aby się wygadać, aby Może też poużalać nad pewnymi sytuacjami. Bądź współczujący, tak mówi ten tydzień. Współodczuwaj z innymi i bądź empatyczny wobec ich sytuacji. To tydzień, który namawia Cię do odciążenia z pewnych spraw. Nie osądzaj innych zbyt łatwo, nie osądzaj też pewnych sytuacji tak radykalnie i nieuważnie. Postaraj się wykazać cierpliwość, oczekiwanie na coś, co jeszcze może nie jest do końca wyklarowane, na coś, co jeszcze być może potrzebuje chwili, aby uzyskać pełne spektrum swoich barw. Wykaż się w tym tygodniu większą niż być może do tej pory wyrozumiałością, zrozumieniem, a w pewien sposób nawet akceptacją. Skup się na prawdzie i kieruj się tylko tym, co prawdziwe. Pamiętaj, aby mieć wszystkie argumenty w rękawie, jeżeli będziesz z czymś walczył, jeżeli będziesz z czymś się mierzył w tym tygodniu. Nie bazuj tylko na pozorach, na spekulacjach, ale na konkretach. Jeżeli ich nie masz, jeżeli nie możesz z, z czymś się podnieść, z czymś powstać, coś ogłosić, poczekaj. Tak mówią karty. Zrozum i bądź przewodnikiem, albo szukaj ludzi, którzy będą mogli przewodzić tej sytuacji. W pełnym przekonaniu i stabilnym przygotowaniu do czegoś. To również tydzień, który może Was zachęcać do tego, żebyście wykazali cierpliwość i współczucie do Wam bliskich, do tych sytuacji, które wokół się dzieją, nawet tych najprostszych. Przestrzegają tylko przed brakiem uwagi. I do tego się może odnieście w tym tygodniu, drogie lwy. A jaka rada dla Was od kart anielskich? Zobaczmy jeszcze. Lwy. Wypadły Wam dwie, więc też zostawię zrozumienie i Archanioł Gabriel. Archanioł Gabriel. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo. Poproś Archanioła Gabriela działającego za pośrednictwem białego płomienia, aby obdarzył Cię łaską i oczyszczeniem. Czas byś pozbył się starych wspomnień, zakorzenionych zwyczajów i schematów myślowych, które obniżają poziom Twoich wibracji. Archanioł Gabriel wniesie w Twoje życie ład i dyscyplinę, sprawiając, że wszystko znajdzie się na swoim miejscu. Możesz także poprosić go o jasność umysłu i radość. Pamiętaj, że jesteś pięknym, jasnym i mądrym bytem duchowym. Twoje prawdziwe ja przysłonięte jest jedynie Twoją cielesną powłoką. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony czystym, białym światłem. Pozwól swojemu duchowi ujawnić się i ulecieć. Afirmacja: jestem czystym, świetlistym bytem. To jest właśnie ta karta.
Bycie przewodnikiem, pokazywanie innym drogi, ale również szukanie tych aniołów wokół siebie. I zrozumienie. Zbadaj dogłębnie siebie i Twoją obecną sytuację. Pomoże Ci to uświadomić sobie ukryte przyczyny stojących przed Tobą wyzwań. Zapoznaj się z faktami, zanim podejmiesz decyzję. Zobaczcie. Świadomość samego siebie stanowi niezbędny fundament, na którym można budować solidne związki i przyjaźnie, a także pracować. Zrozumienie własnej osobowości jest konieczne do zrozumienia Twojego duchowego ja oraz misji, jaką masz tu na ziemi. Poproś swojego anioła o pomoc. Afirmacja dla Was dąży do zrozumienia samego siebie i mojego życia. A więc zobaczcie. Może Archanioła Gabriela poproście o pomoc, skoro on się tutaj nam wyłonił. Niech on będzie Waszym przewodnikiem. Bądźcie cierpliwi w tym tygodniu. Wykażcie się cierpliwością. Pokażcie też innym, jak być cierpliwym, bo może tutaj też o to chodzi w tym czytaniu. Ale przede wszystkim wznieście się ponad swoje słabości i spróbujcie zrozumieć sytuację, a zanim przystąpicie do jakiegoś kroku, starajcie się ważyć i zapoznawać z faktami. Bądźcie uważni. Ochronnej i pozytywnej aury tego tygodnia dla Was, drogie lwy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia za tydzień. Zapraszam, panny.